I Emilka sobie jeszcze smacznie śpi i będzie się pomalutku budziła. O hejka widzowie, witajcie. Dzisiaj będę robiła pierniki. A wy już, widzowie, piekliście już kiedyś pierniki? To napiszcie w komentarzach, czy już piekliście w tym roku pierniki. To możecie w komentarzach nam napisać, a my chętnie sobie odczytamy. Tylko pamiętajcie, widzowie, piszcie miłe komentarze. I zwłaszcza to ta jedna Zuzka. Dobra, wstajemy. Uwaga, musimy uważać. Ci pożyczyłam swój kocyk. Uwaga, wstajemy, wstajemy. Oj, uwaga, bo pałąk od karuzelki, uważaj. O! Witaj, Emilko. Jak tam ci się spało, dobrze? Bardzo dobrze spałam. Naprawdę. Tak cieszę się, Emilko, że spałaś dobrze. Super. To będziesz wyspana, jak będziemy robić pierniczki. No to widzowie, my się już widzimy w czasie mojego przebierania się z piżamy na ładną sukienkę. Bo ja chcę dzisiaj ubrać ładną sukienkę do tych pierniczków, jak będziemy piec. No to muszę sobie jakąś wybrać. Ja bym chciała sobie ubrać tą y, sukienkę ze skrzydełkami. No to Emilko ci ją przygotuje.